Miło mi zaprosić Państwa do zapoznania się z ofertą sprzedaży świetnie urządzonego mieszkania na tym osiedlu. To Wieliczka Park w Czarnochowicach. I osiedle tak trochę właśnie wygląda, jak park. Już na samym osiedlu mamy plac zabaw, klimatyczne nasadzenia stwarzające atmosferę właśnie wcześniej wspomnianego parku, a także boisko i, uwaga, kort tenisowy. I zatrzymujemy się na miejscu parkingowym przeznaczonym wyłącznie dla naszego mieszkania, a stąd już tylko kilka kroków do przedmiotu naszej oferty. To dwupokojowe mieszkanie z aneksem kuchennym o łącznej powierzchni czterdziestu metrów kwadratowych. Świetnie wyposażone. Kuchenka indukcyjna z piekarnikiem, lodówka, zmywarka, wanna z prysznicem, pralko-suszarka, a nawet duży telewizor i ekspres do kawy. Można się wprowadzać. Ponieważ mieszkanie jest na parterze, dysponujemy malutkim, ale klimatycznym miejscem do wypicia kawy w promieniach wschodzącego słońca. Serdecznie zapraszam i szczerze radzę. Proszę nie zwlekać z kontaktem. Do zobaczenia!